Zazwyczaj od 1 stycznia musimy się zmierzyć z jakimiś nowymi regulacjami podatkowymi. A to mieliśmy Nowy Ład i Polski Nowy Ład, tak? I mieliśmy dużo zmian do PIT-u. Mieliśmy kiedyś historycznie duże zmiany VAT-owskie. Dość istotne wdrożenia różnych rozwiązań podatkowych pojawiły się w ostatnich latach w podatku CIT. Natomiast ten rok nie obfituje w zmiany, znaczy jest bardzo biednie, jeśli chodzi o zmiany w regulacjach.
Powiedziałeś, że na razie nie ma przesłanek, żeby były kolejne opóźnienia.
Tak jest.
Czy to oznacza, że te 2 lata temu, czy tamte 3 lata temu, kiedy były robione te pierwsze kroki, to było za wcześnie na KSeF? To były takie ambicje, nazwijmy to polityczne, czy też regulacyjne? Czy być może to też był dobry okres, ale po prostu ta praca nie do końca była przygotowana, żeby ją dobrze wykonać?
Wiesz, okres każdy jest dobry, żeby myśleć nad tym rozwiązaniem. Ono nie jest złe. Przeciwnie, ono wpisuje się w taką dynamikę tak zwanej digitalizacji kontaktów z organami podatkowymi, tak? No mamy przecież JPK, olbrzymia zmiana, która jest z nami od 2017 roku. Przygotowanie plików JPK będzie tym łatwiejsze, im szybciej wprowadzimy fakturowanie, ponieważ w sposób zautomatyzowany można będzie te dane zaciągnąć do deklaracji VAT-owskiej, którą w tej chwili jest właśnie plik JPK.